Gwałty i dziecięca pornografia. Zatrzymano aktora Bartłomiej M. Aktor i były działacz partyjny podejrzany o zgwałcenie trzech nastolatek. Bartłomiej M. Został zatrzymany na polecenie Prokuratury Okręgowej w Warszawie. Aktor podejrzany jest o dokonanie gwałtów na trzech nieletnich kobietach, ustalił portal wpolityce.pl. W 2015 roku M. Bez powodzenia startował z listy PiS w wyborach do Sejmu. Wcześniej był działaczem Platformy Obywatelskiej. Na polecenie Prokuratury Okręgowej w Warszawie został dziś 1 czerwca 2021 roku zatrzymany aktor i fotograf Bartłomiej M. Usłyszał zarzut gwałtu na trzech nastolatkach w wieku od 15 do 17 lat, a także nawiązywania kontaktów z małoletnimi w celu dokonywania na nich przestępstw seksualnych oraz posiadania pornografii z udziałem osób poniżej 15 roku życia. Prokuratura wystąpiła do sądu o jego tymczasowe aresztowanie, poinformowała warszawska prokuratura, cytowana przez portal. Zdaniem śledczych ofiar może być więcej, ponieważ do prokuratury zgłaszają się kolejne pokrzywdzone. Prokuratura nie wyklucza rozszerzenia zarzutów. Ma już jeden wyrok na koncie, mężczyźnie grozi do 12 lat pozbawienia wolności. Mężczyzna był już oskarżony o podobny czyn. W listopadzie 2017 roku sąd nieprawomocnie orzekł wobec niego 2 lata i 11 miesięcy pozbawienia wolności za gwałt. Sprawa jest na etapie rozpoznawania apelacji, czytamy. Bartłomiej M. Zaczynał swoją karierę polityczną w Platformie Obywatelskiej. W 2015 roku bez powodzenia startował z listy PiS w wyborach do Sejmu. W ostatnich latach M. Zagrał epizodyczne role w wielu popularnych filmach i serialach.